dwudziestego dziewiątego września pani Lucyna Karnowska odebrała w Gdańsku złoty medal dla Zakładu Aktywności Zawodowej w Tucholi w regionalnym etapie konkursu Lodołamacze. Konkurs ten, wspierany przez Polską Organizację Pracodawców Osób Niepełnosprawnych, premiuje odpowiedzialność i wrażliwość społeczną poprzez zatrudnianie osób niepełnosprawnych. Gratulujemy wielkiego regionalnego sukcesu całej kadrze Zakładu Aktywności Zawodowej w Tucholi z kierowniczką Lucyną Karnowską na czele. Trzymamy kciuki za powodzenie w konkursie krajowym. Po czterdziestu latach pracy na zasłużoną emeryturę przeszedł pan Jerzy Szwankowski, geodeta powiatowy i naczelnik Wydziału Geodezji, Gospodarki Nieruchomościami i Zasobami Przyrody Starostwa Powiatowego w Tucholi. Za wspólną pracę dziękował mu nie tylko Zarząd Powiatu Tucholskiego i pracownicy starostwa, ale też geodeta wojewódzki oraz przedstawiciele geodetów powiatowych. Teraz pan Jerzy będzie mógł w pełni poświęcić się swojej pasji, którą jest badanie historii powiatu tucholskiego. Życzymy zdrowia i pogody ducha.
Dalszej wzajemnej współpracy.
Powiat tucholski złożył wnioski do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych na dofinansowanie najważniejszych zadań na rzecz lokalnej społeczności. Całkowita wartość wnioskowanej kwoty wynosi ponad sto sześćdziesiąt milionów złotych, w tym ponad sto czterdzieści dwa miliony przeznaczone jest na inwestycje drogowe, a prawie dwadzieścia milionów na pozostałe inwestycje. Za trzydzieści dni dowiemy się, które z tych zadań zostały uznane za priorytetowe i uzyskają dofinansowanie. dwudziestego piątego września powiat tucholski odwiedziła grupa rowerzystów z zaprzyjaźnionego powiatu tarnogórskiego pod przewodnictwem wicestarosty Sebastiana Nowaka. Gości przywitał zarząd powiatu tucholskiego, a borowiackiego fiuta wręczał osobiście starosta tucholski Michał Mróz. Nasz specjał z buraka cukrowego wzbudził sensację, szczególnie wśród damskiej części odwiedzających. Od szesnastego do dwudziestego drugiego września mieszkańcy powiatu tucholskiego świętowali Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Obchody rozpoczął ostatni w tym sezonie spacer po Tucholi z przewodnikiem, zachęcający do aktywnego wypoczynku. Następnie ośmioro najbardziej aktywnych rowerzystów Starostwa Powiatowego w Tucholi otrzymało z rąk zarządu powiatu bukłaki na wodę, ekologiczne gadżety pozyskane z Krajowego Biura Programu. dwudziestego drugiego września na zakończenie akcji zarząd zaprosił gości na pierwszy wspólny przejazd rowerem po nowym odcinku ścieżki rowerowej w Cekcynku. Akcja propaguje ekologiczne sposoby przemieszczania się.
drugiego października obchodzimy Międzynarodowy Dzień bez Przemocy ustanowiony przez Zgromadzenie Ogólne O N Z. Przypominamy, że przemoc może być psychiczna, fizyczna, ekonomiczna i seksualna. Jeśli osoba, wobec której stosowana jest przemoc, nie zbuntuje się lub nie odejdzie, sprawca będzie rozszerzał granice tego, co mu wolno. Im dłużej to trwa, tym trudniej jest odejść. Kompleksową pomoc oferuje specjalistyczny ośrodek wsparcia dla ofiar przemocy w rodzinie w Tucholi przy ulicy Przemysłowej sześć. Można w nim uzyskać schronienie na trzy miesiące, porady psychologiczne, prawne, socjalne i pedagogiczne oraz pomoc medyczną. Usługi ośrodka są bezpłatne, dostępne całodobowo siedem dni w tygodniu.